Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy wiejskie kotlety mielone. Potrzebować będziemy pół kilograma zmielonej łopatki, dwa ugotowane ziemniaki, jedną cebulę, szczypiorek według uznania, jedno jajko. Doprawimy solą, pieprzem i słodką papryką. Szczypiorek posiekam, cebulkę również, a ziemniaki zetrę na tarce o dużych oczkach. Ziemniaki mam starte, dodaję jajko, dodaję posiekaną cebulę, szczypiorek, doprawię solą, pieprzem i papryką. Zawsze możemy masę mięsną spróbować. I dokładnie masę mięsną należy wyrobić. Wyrabiamy i będziemy formować kotlety. Smażymy na dowolnym tłuszczu. Może być smalec, może być olej, jaki w domu używamy, na takim smażymy. Tylko pamiętajmy, aby tłuszcz zawsze był rozgrzany. Kotlety obtoczymy w bułce tartej. Tak. Masę już mam wyrobioną. Jeżeli lubimy, możemy dodać świeżych ziół, a możemy zrobić w takiej wersji, jak ja zrobiłam. Formujemy, obtaczamy w bułce i smażymy. Ja robię takie niewielkie i kładę na rozgrzany tłuszcz. I będziemy smażyć na złoto-brązowy kolor z jednej i z drugiej strony. Tak wyglądają kotlety, które smażymy z obu stron. I tak oto wiejskie kotlety mielone mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu, i wkładam następną porcję.
Smażymy na zmniejszonym płomieniu, a tak kotlety wyglądają w przekroju. Są bardzo gorące. Tak wyglądają kotlety, wiejskie kotlety mielone.